Słuchajcie, nie wiem, czy słyszeliście o tym, ale pewien polityk PiSu, bardzo zakochany, bardzo zakochany, no jak to zakochany, szukał pomysłu na to, żeby, wiecie, zaimponować swojej partnerce, no trzeba się oświadczyć, tak? No przychodzi taki moment w wieku dorastającego mężczyzny, który chce gdzieś tam, wiecie, nie wiem, założyć rodzinę, no to dobra, no to niech sobie zakłada, tak? No ale czy naszym kosztem? Czy byśmy się zgodzili, żeby naszym kosztem ktoś sobie, słuchajcie, urządzał, wiecie, zaręczyny, imprezy i, i co tylko, my byśmy na tym cierpieli, na przykład nie moglibyśmy iść do pracy, albo nie wiem, nie moglibyśmy napalić w piecu. Czy Wam by się to podobało? Mi by się nie podobało, no nie wiem jak Wam, ale, ale mnie nie. No i słuchajcie, tutaj taki, taki pomysł padł ze strony właśnie tego naszego zakochanego pi-, pisowca, że dlaczego się nie oświadczyć w kopalni? No to jest świetny pomysł. Jeśli tylko wybrałby kopalnię, która, e, wiecie, nie wydobywa, która nie funkcjonuje, która e, oferuje nawet wręcz, bym powiedziała, taką możliwość zjechania sobie, nie wiem, na wycieczkę, rozeznania się, co tam się dzieje. No są przecież takie kopalnie, które już są nieczynne, ale są w dalszym ciągu otwarte dla zwiedzających, dla chętnych, no przecież można w takiej kopalni zrobić. Nie, w tym przypadku tak nie było, bo nasz zakochany pisowiec postanowił, słuchajcie, zatrzymać cały świat. Cały świat, wszyscy, yy, i może nawet dlatego, że w zimie trochę było nam zimno, to może nawet dlatego, yy, ponieważ decyzja padła taka, żeby wejść do czynnej kopalni, żeby zjechać, wstrzymać wydobycie, wstrzymać na pewien czas wydobycie, po, tak, żeby on mógł ze swoją partnerką, przyszłą żoną, e, słuchajcie, się zaręczyć. No to naprawdę. Ja nie wiem, czy tam było coś więcej, wiecie, na zasadzie takiej, że nie wiem, stolik rozstawili i kolację jedli. E, czy na przykład muzykę przygrywał ktoś na skrzypcach. No nie wiem tego, tak? No nikt ci też tego nie powie teraz. E, ale no słuchajcie, e, kto wydał zgodę? Kto przeszkolił te osoby do zjazdu? Kto sprawdził bezpieczeństwo w czynnej kopalni, żeby osoby postronne, niewyszkolone, nieprzeszkolone przez B H P, nie mające odpowiedniego sprzętu, zjeżdżały do aktywnego tunelu, tak? Wstrzymywały pracę, wyganiali tych robotników, górników naszych, którzy ciężko pracują pod tą ziemią w niebezpiecznych warunkach, tak? Kto pozwolił na to, żeby takie osoby sobie zjechały do takiego tunelu? No ja naprawdę, naprawdę to już jest poziom po prostu głupoty i poziom, wiecie, takiego panoszenia się publicznie w telewizji jest niesamowity. No słuchajcie, przecież, przecież oni jawnie wychodzą do nas i pokazują nam takie rzeczy, a, a to jest jak plucie w twarz narodowi polskiemu, naprawdę. Bo my chcemy, to my sobie kopalnię zatrzymamy, kiedy nam się żywnie podoba. No bardzo proszę, ale nie takie rzeczy, no, no, no naprawdę, władza nie, nie, nie powinna polegać na tym, że robimy sobie co chcemy, zasłaniamy się immunitetem, tak?
Tylko powinna polegać na tym, że rządzimy na tyle dobrze, żeby wszystkim ludziom było dobrze i nam też, na zasadzie takiej, że jesteśmy dobrymi gospodarzami, jak to Szczepan zawsze mówi. Nie po prostu darmozjadami, które sępią i na narodzie polskim pasożytują, tylko jesteśmy dobrymi gospodarzami, którzy dają też innym się najeść i dają spokój ludziom na takiej zasadzie, że my nie musimy się martwić o to, czy będziemy mieć w zimie ciepło, czy nie musimy się martwić o to, czy będziemy mieć co jeść. A na zasadzie takiej, że koleś sobie pulchniutki zjeżdża do kopalni, tak, i na zasadzie takiej, że on sobie będzie tam zaręczyny robił i przez niego na przykład ludzie mają jakieś braki węglowe, bo przecież słuchajcie, przez zimę to był taki problem, był taki problem z węglem, przecież no, wszyscy dobrze wiemy, jak wyglądało, tak? A no tutaj mamy taką, bym powiedziała, śmieszną historię, byłaby śmieszna, gdyby nie dotyczyło to tego, że były straty finansowe ogromne, do tego, że pewnie większość ludzi nie dostała tyle węgla, ile powinna, a wpłynęło to na wzrost ceny, ponieważ nie było tego węgla, a jeśli nie ma i produkt jest no, w małej ilości, czyli jego cena rośnie, tak więc <laughs> zjazd, wiecie, na to, żeby dać jakiejś loli pierścionek, no to słuchajcie, doprowadził do tego, że kopalnia miała stratę. Mieliśmy wzrost cen węgla i węgla nie było tyle, ile powinno być na rynku, bo ta mała część, nie mówię, że to było, wiecie, całodniowe niewydobycie i w ogóle, no, ale była jakaś część, gdzie wpłynęła to negatywnie, no nie wpływa to pozytywnie. Jeśli rzeczy wpływają negatywnie dla nas, bo ktoś sobie robi, bo jest, <clears throat> wiecie, z partii rządzącej, no to ja się na to nie zgadzam. Dlaczego nikt nie wyciągnął konsekwencji w stosunku do tego polityka? Dlaczego to zostało, słuchajcie, wiecie, no wzięte jako, jako przykład taki, no, zabawowy, tak, że to jest, to jest, nie wiem, bardzo śmieszna sytuacja, a nawet wręcz romantyczna. Słuchajcie, może walentynki powinni to puszczać, no nie wiem. Czy, czy my jako byśmy, jak ja bym chciała na przykład, nie wiem, zjechać do kopalni sobie, a tak po prostu pochodzić, albo nie wiem, mam jakiś, mamę na urodziny bym tam zjechała, bo już, po, wiecie, po ślubie jestem, to to raczej mnie niespodzianka nie czeka, ale na zasadzie takiej, nie wiem, no jakiś prezent komuś chciałabym zrobić, no to myślicie, że ktoś mi się zgodzi? Że absolutnie, słuchajcie, szkolenie, można zjechać tylko na ileś tam metrów, yy, trzeba mieć kask, trzeba mieć to, trzeba mieć tamto w nieczynnej, która jest nie, za, nie jest zagrożeniem, a tutaj do czynnej kopalni zjeżdża sobie jakiś, wiecie, naprawdę, żeby wiele nie powiedzieć, bo jednak, wiecie, trochę niestety te filmy są banowane, ale naprawdę krew się burzy, jak takie rzeczy słyszę, dlatego że my się martwimy o przetrwanie, bo w tym momencie to już jest, wiecie, walka o przetrwanie. Czy będziemy mieć na to, żeby, wiecie, iść do sklepu i zapłacić e, za, za zakupy, które e, bierzemy, czy będziemy mieć, no nie wiem, na ogrzewanie, na wodę, na, na czynsz, tak? Zastanawiamy się nad tym wszystkim, bo wszystko szybuje w górę. A słuchajcie, a pisowcy się bawią, na takiej zasadzie, że się bawią, że wiecie, idziemy sobie do kopalni, zatrzymamy, a co tam, wygonimy górników, przecież co oni, im w te czy w te, im to jedno, przecież o co chodzi.
Tak to powinno wyglądać. No powinniśmy się zastanowić nad tym, e, jeśli takie informacje do nas docierają, to powinni ludzie po prostu się zastanowić, czy, czy to jest w porządku, że takie rzeczy się dzieją i czy, czy wiecie, to nie jest tak, że polityk zasłania się immunitetem i może wszystko. Oni dostali te immunitety od nas, dostali po to, żeby rządzić, e, rządzić w dużym rozumieniu, żeby podejmować decyzje, żebyśmy my wszyscy nie musieli, e, wiecie, kolektywnie starać się podejmować decyzji, tylko żeby były, były, były jakieś przedstawicielstwo, które podejmuje e, decyzje tak jakby w naszym imieniu. Ale te decyzje miały być dla nas dobre, pozytywne i nikt nie miał nadwyrężać tego zaufania społecznego, które otrzymali, ale teraz to, co oni robią, to oni się po prostu, wiecie, licytują publicznie na to, kto jaki wałek zrobił, kto ile ukradł i kto jeszcze może, wiecie, Polakom w twarz napluć, tak, i pasożytować na naszym, na naszym narodzie i robią to publicznie, robią to w wiadomościach, a ludzie, a ludzie się jeszcze między sobą kłócą odnośnie tego, że no ten wcale nie jest taki zły, ten jest nawet trochę dobry. No co z tego, że zatrzymał kopalnię, jak naprawdę przecież nic nie zrobił takiego. Nie wiem, ludzie, jak się nie zaczniemy zastanawiać nad tym, kto jest rządzącą osobą w tym, w tym państwie, jak wygląda to i kto, co to jest w ogóle za zbiór osób, kto tam w ogóle siedzi. Tak naprawdę, no my znamy ich, my wiemy, kto to jest. Słuchajcie, jak oni takie rzeczy robią, takie kwiatki wychodzą, oni sami nawet wychodzą, mówią nam o tym, bo oni się po prostu chwalą. Słuchajcie, dzisiaj tyle ukradłem, a tyle willi kupiłem, a tyle postawiłem, a tyle coś tam, a kopalnię zatrzymałem. Naprawdę. Słuchajcie, jak pomniejszy polityk z partii PiS może zrobić coś takiego, że wstrzymuje kopalnię i wstrzymuje, wiecie, cały świat, to ja sobie nie wyobrażam, co na poziomie, wiecie, Ziobro, który nosi w majtkach pistolet, bądź jakiś Morawiecki, który nosem harata pewnie, wiecie, jeszcze trzy kilometry przed sobą, to ja nie wiem, jeśli oni podejmują decyzję, na przykład dzisiaj burzymy budynki, to burzymy. Jak dzisiaj, nie wiem, kurde, niebo będzie czerwone, to chyba będzie czerwone. No, w tym kierunku idzie to, w tym kierunku, że oni sobie podejmą decyzje, jakie im się żywnie podobają i nikt ich za to nie rozlicza, a rozliczać powinniśmy my. Powinniśmy my rozliczać, a my co robimy? Ja próbuję wam, do Was trafić, a, a reszta co? Słuchajcie, byłam na kilku spotkaniach e, politycznych i ja widzę, jak ludzie przychodzą, klaszczą, bo myślą, że ktoś przyszedł ważniejszy, że ktoś przyszedł lepszy. To nie są ważniejsze osoby, to nie są lepsze, to są osoby, które powinny znaleźć swoje miejsce w zakładach karnych za to, co zrobiły. Powinny zostać rozliczone, a ludzie siedzą i klaszczą i się cieszą, że przyszli oszukiwać ich na każdy możliwy temat i na każdy możliwy sposób. I nikt ich nie rozlicza z tego. I ja się nie dziwię, że nasza polityka wygląda tak, dlatego że nikt ich nie rozliczał. Przez tak długi okres czasu nikt ich nie rozliczał, nikt ich nie sprawdzał. Oni się zasłaniali immunita- immunitetami. Oni sobie stworzyli, wiecie, prawo i sądy pod siebie, prokuratury pod siebie. Oni wszystko mają zrobione pod siebie, nikt ich nie rozlicza. A społeczeństwo co robi? Zamiast rozliczać tych ludzi, kłóci się między sobą, który mniej ukradł.
Gratuluję, naprawdę gratuluję i słuchajcie, jak idziecie kupować chlebuś, jak idziecie kupować te wszystkie rzeczy, jak tankujecie, to, to, to jest wasza wina. Nikt już nie chce, wiecie, nie chcę wytykać palcem, ale każdy z ludzi społeczn- ze społeczeństwa przyłożył się do tego, że tak to właśnie wygląda, bo niekontrolowanie, tylko puszczenie bez smyczy e, wściekłych psów, tak właśnie wygląda. Zrobili sobie co chcą i robią sobie Eldorado, a my jedziemy na, tym, na tej samej kolejce i słuchajcie, dopiero zaczynamy, e, zaczynamy wjeżdżać na górkę. A to, co przyjdzie, to dopiero nas czeka. Niestety ludzie em, nie wiedzą o tym chyba.